To może dzisiaj siedem tysięcy łapek w górę, a wtedy jutro wpadnie odcinek kolejny. Trzymam kciuki, by się udało. Uuu, kolejny dzień, na tym świecie już dwa tysiące sto pięćdziesiąty piąty. Może przy dobrych wiatrach dotrzemy na tym świecie do dwóch tysięcy dwustu dni. O, tak, trzeci odcinek pod rząd, czy z rzędu, pod rząd, moi drodzy, trzeci odcinek Snapcrafta i mam nadzieję, że jutro jeszcze będzie mógł być czwarty. Bo kiedy wy dzisiaj to oglądacie, to jest, wychodzi na to, że poniedziałek, czyli jutro wtorek, a może nawet jakoś do środy dociągniemy maraton, byłoby przewspaniale, bo wtedy jakby wyszedł w środę snapshot, jeszcze to w czwartek przegląd, potem piątek, sobota, niedziela, mogłyby być też odcinki pod rząd, albo z rzędu. <laughs> Nauczę się kiedyś, obiecuję. Jakimś cudem mielibyśmy, moi drodzy, to, czyli trzysta pięćdziesiąt odcinków zakończonych na tym sezonie, wtedy pięknie zacząć nowy sezon moglibyśmy wkrótce. Moi kochani, dzisiaj z grubej rury od razu polecimy, bo jest to odcinek, gdzie zdobędę w końcu coś mega dla mnie ważnego. Coś, na co czekam od roku i od pół roku można około zdobyć tego typu rzeczy w Minecraft, no ale tej jednej, jedynej rzeczy nie. Jednej, jedynej rzeczy, której mi oczywiście od dawna brakowało. Co to będzie? No, jeszcze wam nie powiem, ale pewnie nie trudno się domyślać, co to może być, moi kochani. W poprzednim odcinku niestety zdechła mi elytra, więc dobrym tutaj sposobem byłoby pewnie naprawienie sobie tego, żeby podekspić sobie tutaj tu wieśniaków, ale szybko niestety, bardzo szybko nici mi tutaj uciekają. Dobra, zrobimy tutaj taką akcję i całkiem nieźle. No, jeszcze zaraz sobie... Aha, czekaj, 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 bo mi się też ta elytra naprawia. Fajnie, obie naraz. <laughs> I wszystko. Obie elytry naprawione. Przypominam, że ta elytra to nie jest y, taka normalnie minecraftowa, bo to jest resource pack. W ogóle to jakieś szmaragdy mi dodatkowe wpadły. Panie, po co mnie to? <laughs> Moi drodzy, y, to nie jest domyślna ikonka elytry, ale jeżeli masz pelerynkę, a ja mam takową, podobno strasznie się nią chwalę, więc y, patrzcie, mam hehe pelerynkę. <laughs> Jeżeli macie oficjalną pelerynkę, nie z modów typu Optifine czy inne tego typu rzeczy, tylko oficjalną, normalną pelerynkę minecraftową, to oczywiście pod te pelerynki elytra też jest dostosowywana i tak ona prezentuje się za pele-, jako pelerynka migracyjna. Wkrótce będzie można zdobyć, w sumie to za rok mniej więcej równy, nową pelerynkę. Każdy gracz Java będzie mógł ją zdobyć, ale niestety w tym celu trzeba będzie wydać pewnie plus minus kilka tysięcy dolarów, ponieważ y, będzie trzeba udać się do U S A, do Orlando. Czekajcie w ogóle, jak wygląda moja sytuacja z fajerwerkami, ale bym w cholerę daleko poleciał na pewno. Będzie trzeba się udać do Orlando i wydać minimum trzysta też dolarów na sam bilet wstępu do, na ten minecon. I wtedy za obecność na tym Mineconie będzie można zdobyć pelerynkę, moi drodzy, więc jeżeli ktoś jest ultra bogaty, ja niestety do takowych nie należę, no to może sobie tam, moi drodzy, polecieć jak najbardziej. Woohoo!
To jest prawdziwe, nie mam przy sobie y, miksturki Night Vision, niedobrze. <laughs> Mogę normalnie wskoczyć sobie tutaj do Bedrocka. Ale jeżeli ktoś z was, moi drodzy, by śmigał na minecon, to oczywiście będzie też za rok pewnie retransmisja z grafem, zresztą za niecałe dwa tygodnie, albo za równe dwa tygodnie, nie wiem, nie, poniedziałek. Za niecałe dwa tygodnie, kumacie to, moi drodzy, za niecałe dwa tygodnie. Prawdopodobnie pod koniec tego tygodnia poznamy moby, na jakie będziemy głosować. Jak ten czas zapierdziela. Będzie u mnie retransmisja Mineconu wraz z gościem Grafem, który zgodził się również w tym roku dla nas tłumaczyć cały minecon, więc cudownie, moi drodzy. Jest, myślę, na co czekać. Zapraszam was już wkrótce na transmisję. Prawdopodobnie będzie ona na YouTubie, chyba że do tego czasu zmienię platformę do streamowania, bo uważam, że przejście na YouTube'a z live'ami to był trochę błąd, bo akurat z przejściem troszkę mi zasięgi spadły i też live'y się słabo oglądają, w sumie niewiele lepiej niż na Facebooku, a tam oczywiście miałem i umowę podpisaną i zarabiałem na tym, więc możliwe, że wrócę kiedyś na Facebooka, aczkolwiek jeżeli chodzi o, jak już mówiłem o tego Minecona, ten minecon w sumie retransmisję, to może on być jeszcze i tu, i tu, nie wiadomo. Wszystkie info wkrótce dostaniecie prawdopodobnie jeszcze, moi drodzy, w tym tygodniu. Dobra, wskakujemy do naszej bazy, dawno tu nie byłem, czyli w sumie to kilka odcinków w sumie, nie no, czekajcie, przedwczorajszy odcinek zaczynaliśmy u nas sobie tutaj w kopule, fajnie się ona cały czas tutaj rozwija, niech się rozwija jeszcze dalej, skończę na pewno do prawdopodobnie końca tego tygodnia, bo jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to yy, właśnie teraz, moi drodzy, w niedzielę zakończymy ten sezon, chyba że naprawdę będzie fajnie maraton trwał, to dociągniemy do tego trzysta pięćdziesiątego odcinka, to może skończy się w przyszłym tygodniu, <laughs> na spokojnie. Ojej, no ja nie mogę się doczekać kolejnego sezonu, moi drodzy, już chciałbym teraz go zacząć, ale jeszcze się oczywiście nie da. Wiecie co, moi drodzy, drobna zmiana planów. Chciałem skorzystać z tej dziury, którą zrobiliśmy sobie w poprzednim odcinku, którą, no w której przed chwilą byłem. Po to sobie wziąłem nawet Night Vision, ale stwierdziłem, że w sumie to za różnica, czy polecę sobie powierzchnią, czy nie. A chciałbym dzisiaj, moi drodzy, doświadczyć po raz pierwszy faktycznie na survivalu wejścia do jaskini Lush Cave, ale na survivalu takim, na którym faktycznie gram, czyli w tym przypadku Snapcraft. Dlatego polecimy sobie, moi drodzy, gdzieś tutaj przed siebie. Jeden... Tak jest! Czekaj, czekaj, tu normalnie się szmaragd pojawił. Ale to nie mogą być nowe tereny z jeden kropka osiemnaście. A w jeden siedemnaście się nie pojawiały tak szmaragdy. Jest szansa, że ja go tu postawiłem i nie pamiętam? Czekaj, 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 bo teraz dla mnie to jest <laughs> zagadka. Jakim cudem ten szmaragd się tutaj wziął? Bo jeszcze mówię, w jeden siedemnaście one nie powinny tak występować. Chyba. Albo mam megasklerozę, albo zapomniałem, że w jeden siedemnaście zmieniła się już dystrybucja szmaragdów, ale z tego co kojarzę to nie. Ale ja nie pamiętałbym, że stawiałem kiedyś tutaj szmaragd, ja takie rzeczy zawsze pamiętam. No, Herobrine nie istnieje. Prawda?
Prawda? No, jest granica jak widać. I to całkiem płynna. I świetnie. Właśnie chciałem tutaj dotrzeć, koordynaty nietragiczne, fajnie. To lecimy przed siebie, może gdzieś tutaj będzie azalia. Chcę ją znaleźć naturalnie wygenerowaną i zejść sobie pod nią. I wiecie co? Zaryzykuję, będę kopał się bezpośrednio pod siebie, czyli robił coś, czego się naprawdę w jeden kropka osiemnaście faktycznie no, tu już naprawdę nie można robić, bo bardzo łatwo zginąć, no ale mam totem nieumierania, więc jakoś to chyba będzie. Tylko, tylko, czy jest gdzieś tu azalia? Nigdzie niestety takowej nie widzę jeszcze. Ale jak wy widzicie, to mi o tym nie piszcie, bo zapewne już piętnaście azalii pominąłem po drodze, lecąc te ostatnie parę sekund. <laughs> No niestety, tak to jest, jak się skupiasz na jednej części ekranu, a nie drugiej. Ale dyń tutaj nawaliło. Ładnie. W poprzednim odcinku już się zachwycałem jedną wioską na sawannie, a tutaj druga, może nie stricte identyczna, ale w podobnym stylu. Tutaj jeszcze obok jest monument, jest rafa koralowa i... Fu, jak to brzydko się to wygenerowało. To raczej nie jest ucięty teren przez generator yy, stary i nowy. Chyba, a może jest? Nie, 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 po prostu tak dziwnie się monument tutaj wgenerował. Czekajcie, ja sobie gulnę miksturkę i będzie to z pewnością lepiej widoczne. Tak, po prostu jakoś brzydko tutaj. No i oczywiście musiałem mieć, muszę mieć teraz efekt na pięć minut, tak? Aj, cudownie. Nawet jak znajdę teraz azalię, to na pewno się tam ładnie wkopię. To teraz ja się będę, moi drodzy, modlił, żeby nigdzie tej azalii nie spotkać, bo się chyba dosyć potężnie zdenerwuję. Dobra, w kimono, moi drodzy. Aj, sorry młody. Jakby coś szmaragdów nie biorę. Sorry młody, ja tu muszę się dzisiaj kiwnąć. No jakoś powiem wam szczerze, nie jestem w stanie zaakceptować takich pojedynczo rosnących drzew z biomu, który no zaprawdę jest w okolicy, ale tu mimo wszystko jest oddzielony ten biom rzeką, jak widzicie. Tutaj mieliśmy brzozowy las, a tu jednak się kawałek pojawia jeszcze na tej jakby kratce, powiedzmy, między brzozowym lasem a rzeką, no te drzewo dżunglowe i to w ilości kilku sztuk. Ja wiem, że zapewne dla wielu jest to niesamowicie urokliwe, ale no dla mnie to to akurat jest troszeczkę porażka mimo wszystko, no tak samo tutaj. No po co te ciemne dęby akurat na tym fragmencie? No i Mojang, wierzę w was, że to naprawicie, bo ja jako ten ponad dziesięcioletni gracz Minecrafta, który bardzo śledzi zmiany, no tak jak kocham nowy generator świata, tak te rzeczy mi osobiście nie leżą. Tak samo gdzieniegdzie wycięte tereny, że tak pozwolę sobie to nazwać, mogłyby zostać poprawione, bo one wyglądają niektóre strasznie sztucznie. W tym momencie tutaj nigdzie takowych sztucznych nie widzę aż tak bardzo, więc to w miarę wygląda nieźle, ale zdarzają się tak brzydko ucięte tereny, że dosłownie jakby to, yy, bez tutaj jakiegoś, yy, że tak powiem, bez żadnej obrazy, Ale jakby to robił jakiś niedoświadczony gracz, który równa sobie po prostu teren, czyli na przykład na ukos piętnaście bloków, prosta kratka znowu na ukos, wiecie, nie ma tutaj tak jakby tej finezji, terraforming czasem w tym generatorze troszeczkę zawodzi. Tu wygląda na przykład to bardzo, bardzo dobrze. Ale zdarzają się jaskinie obrzydliwe. Kto był na live'ach, ten pewnie nieraz widział, kiedy na to narzekałem i ja sam osobiście, mimo że już więcej do tego miejsca nie wróciłem, poprawiałem to, żeby zobaczyć, czy byłbym w stanie lepiej to zrobić niż generator i byłem w stanie to zrobić lepiej niż generator. W ogóle jak tutaj jest pięknie znowu. Dżungla. Nie wiem, czy miejsce, gdzie się teraz znajduję, mogę nazwać jako... Wyleciało mi to słowo z głowy. Ja to dawałem w tytule przeglądu snapshota. Ajajajajaj, ze łba wyleciało. Fiordy. Fiordy, właśnie. Nie jestem pewien, czy można tutaj nazwać to fiordami. Chyba nie. Chyba nie, ale no ja pierniczę, no przed chwilą narzekałem na te mikrobiomy i będę na nie narzekał, dopóki one będą, przynajmniej w takim stopniu. Ale tutaj po prostu no muszę się rozpłynąć, jak czekolada zostawiona na stole w ciepły dzień, kiedy na papierku się rozlewa. Po prostu coś wspaniałego. Próbowałem brzmieć jak pan Robert, ale no niestety jeszcze daleko mi do takiego niesamowicie wysokiego poziomu. No i mamy też kolejną wioskę na sawannie, ale Azali jak nie widziałem, tak nie widzę dalej. Chociaż pewnie już trzydzieści minąłem tych drzewek. I kolejne tego typu miejsce tuż obok i brzydki pojedynczy bambus. Bleh. <laughs> Tak akurat no niezbyt dobrze się prezentuje. I to jest właśnie teraz mój chyba duży problem. Ja zamiast gdzieś rozglądać się za Azalią, to ja sobie podziwiam tereny nowe, mimo że już tyle światów, moi drodzy, widziałem na tych nowych generatorach, ale do tej pory cały czas wiele z nich potrafi gdzieś tam, no, zadowolić mnie jako gracza. No piękne to jest. Piękne. W dżungli też w ogóle azalie lubią się pojawiać. Nie wiem, czy to jest jeszcze zależność, czy po prostu to jest moja tak jakby, moja uwaga, która tutaj została jakby przykuta. Jest to kompletny przypadek, ale mam wrażenie, że pod dżunglą częściej zdarza się lush cave niż pod na przykład taką pustynią czy innymi bagnami. Mówię, to nie jest nigdzie jakby potwierdzone, ale to jest tak jakby moje spostrzeżenie, które jakiś czas temu gdzieś tam mi się w głowie pojawiło, ale nigdzie tego jeszcze nie poparłem jakby dowodami, więc cholera wie. Nie będę teraz ryzykował, jak znajdę azalię, to na pewno w nią skoczę. Ale jeżeli gdzieś wy widzieliście na ekranie, gdzieś była już azalia, a ja jej nie zauważyłem, to będzie mi cholernie, moi drodzy, wstyd. No tutaj te drzewko poza biomem też, no po co? Po co to tak wygląda? Czyżbyśmy tutaj... A. <laughs> No nie jest to pod dżunglą. Nie ma tutaj nigdzie azalii, jak widzicie. Ale jest lush cave odkryte mimo wszystko. Jest tu gdzieś ta azalia, bo chciałem się pod azalią wkopać, ale no nie, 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 w tym miejscu raczej jej nie ma. Ale jest lush cave, przypadkiem znalezione, spoko. Spoko, ja tutaj chciałem tylko na chwilę, na reszcie, moi drodzy, ja przecież, no właśnie, Nie tylko, znaczy to akurat mam, mogę mieć tego nieskończoność, nie tylko, moi kochani, kwiaty zarodników. Przecież też małe drip leaves w końcu mogę zdobyć, ja o tym kompletnie zapomniałem. Kompletnie. Jest tutaj gdzieś kwiatek zarodników? No szczerze mówiąc, to tak trochę bym powiedział, no tak średnio bym powiedział, tak średnio, jeżeli chodzi o to Lush Cave. Ani jednego kwiatka zarodników, jeżeli jest jeden tam, nawet dwa chyba. Są dwa, trzy, dobra, nie jest źle. Drip Leaves, też moi drodzy, małe Drip Leaves potrzebuję nareszcie. Nie muszę, moi drodzy, robić farm tych podróżników, czy tam handlarzy podróżnych. Mogę to sobie zdobywać kiedy chcę, jak chcę, ile chcę. Czekaj, ona się tu pojawiła. Na bogato, ja pierniczę, no moi drodzy, mega, no cieszę się jak dziecko bateryjką. Wspaniale. Od razu biorę sobie tutaj pierwszy kwiat zarodników i uwaga, jest! Moi drodzy, pierwszy. Od tak dawna go chciałem. Miałem tyle pomysłów, jak Mojang mogłoby nam dać jeszcze w jeden siedemnaście możliwość zdobycia tego. Między innymi mogły być chociażby tak samo jak mech, łupem w jakichś skrzynkach typu statek czy co innego. Devu podrzucił zarąbisty pomysł, żeby pojawiały się jako, y, chyba z tego co kojarzę, łup w piramidach tych, y, tych dżunglowych, czy nawet mogłyby się w ogóle w tych piramidach pojawiać. Ale nie, jeny, ile tych kwiatków tu jest, wspaniale. Moi drodzy, nasze Lush Cave, które będzie dla donatorów, naprawdę dzięki temu mega, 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 mega zyska. Tylko jak ja tutaj wygodnie mógłbym sobie to pozdobywać? To jest bardzo dobre pytanko. Uuu, chyba zwykłe kamienie gdzieś sobie tu pozdobywam. Jest gdzieś tutaj może właśnie ziemia? No ziemia będzie mega, mega przydatna. Czy wy widzicie tutaj te efekty cząsteczkowe, które są dzięki tym kwiatkom? Wiele osób pewnie powie, że czy ja tutaj się jaram przez zwykły kwiat, jak wiele innych, ale jest on nieodłącznym elementem Lush Cave. A ja przecież swoje Lush Cave w bazie zrobiłem i brakowało mi tego, brakowało mi tego do pełnego dopełnienia. Pełnego dopełnienia to chyba jest oksymoron, może nawet. Ale do całego efektu, który chciałem osiągnąć. Sześć kwiatków, to dalej za mało, to dalej nie jest to, co mnie zadowoli w pełni. Jest tutaj, nie, to jest duże drip leaves, duże, nie chcę. Są też dwa kwiatki od razu, dam radę? No, prawie! <laughs> Klawiaturą sobie prawy, lewy przycisk myszy zablokowałem, nie zdążyłem kliknąć. Jest osiem. Wspaniale. Jest jeszcze, mam nadzieję, gdzieś tutaj kilka kwiatków. Jak nie, to lecimy dalej, bo chciałbym mimo wszystko mój ten cel spełnić i azalię znaleźć, by się wkopać pod nią i mieć tę jakby satysfakcję ze znalezienia Lush Cave. Bo tutaj to już raczej nie będzie specjalnie dużo tychże kwiatków. No dobra, to ja stąd uciekam.
No, próbując znaleźć wyjście z jaskini, jeszcze jeden kwiatek się trafił. Kilka też drip leavesów. O, następny mały. Yy, kilka małych drip leavesów jeszcze znalazłem. Kolejny kwiatek, następny kwiatek. Trzy rzeczy naraz się mówi i się myli to wszystko. Cholera, ładnie to jest tutaj to rozwinięte, jeżeli chodzi o te rozgałęzienia. Nie jest źle, tylko jak ja mam się teraz stąd wydostać? Chociaż, no nie musiałbym się stąd wydostawać, jakbym znalazł, znalazł miejsce, gdzie będzie bardzo dużo tych kwiatków, ale to chyba nie jest nigdzie tutaj, moi drodzy. Chyba nie. Ale piękna wioska na Meadow i obrzydliwe drzewo dżunglowe jako mikrobiom. <laughs> Mojang, proszę. Naprawdę ja was o to tak pięknie proszę. No tutaj też to nie wygląda dobrze. Mam nadzieję, że to naprawdę jest uznawane jako błąd, a Mojang nie powie czegoś takiego, no ale tak ma być, nie? I tak będzie. A ja wtedy no, no, zaakceptuję to, no ja nie powiem, że nie. Niemniej jednak no wolałbym, żeby takich rzeczy na świecie nie było. Ten generator jest niemalże idealny. Z wyjątkiem mikrobiomów. Dobra, odhaczyć. sto siedemdziesięciopięciotysięczne narzekanie na mikrobiom? Jest. <laughs> Mamy dziwne déjà vu. Ja chyba już tę wioskę widziałem. Czy ja jestem na granicy terenu jeden kropka szesnaście, jeden kropka siedemnaście? Cholera, może to być prawdopodobne. No nic, lecimy dalej tą zimą. W ogóle na biomie zimowym będzie łatwiej chyba taką azalię yy, znaleźć, nie? Wypatrzeć. W ogóle chyba popełniłem przed chwilą jakiś błąd językowy, mam wrażenie. Oby nie. Azalii nie znalazłem, ale tak sobie tutaj lecę i tak sobie myślę, co to się stanęło tutaj. Moi drodzy, pakie tu latające wyspy są. Nawet mamy tutaj wioskę i nie pakie, tylko jakie bardziej. O, Mega Taiga, w sumie dalej to się nazywa Mega Taiga, Gigant Tree Taiga. No to niech będzie Mega Taiga. No, ja pierniczę, dosyć charakterystycznie się pojawia. To w ogóle blok śniegu? Skąd? Czekaj, czekaj, może to jest jakiś mikrobiom? Wooded Mountain! <laughs> Tak, moi drodzy, najgorszy przykład mikrobiomu. Może to wszędzie... Nie, dobra, nie, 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 to, to jest połączone z tym, okej, wycofuję. Mimo że to jest brzydkie, wycofuję. Ojej, co tutaj się... Ile creeperów! Ja mam night vision jakby co, dlatego tak wszystko ładnie widać. Wow, nie jest źle, powiedziałbym nawet, że jest nieźle. <laughs> Jest źle jedynie pod względem azali, bo nigdzie żadnej nie dojrzałem. Może teraz na tym klipie bez cięcia, moi drodzy, znajdę gdzieś tutaj azalię. Nie będę ukrywał, staram się latać gdzieś yy, takimi terenami, gdzie azalia mogłaby się bardzo wyróżniać, na przykład jakieś właśnie zimowe, czy polana, czy tajga, bo tam akurat azalia na pewno się będzie wyróżniała na tle. No, łatwiej byłoby znaleźć oczywiście ją na polanie. Yy, powiedziałem, na tajdze będzie się wyróżniała, ale na polanie będzie w ogóle widoczna. Na takim biomie też. No iglo nie lecę, bo tam nic ciekawego nie będę miał. No dawaj Minecraft, daj mi teraz chociaż jedną azalię i ja będę szczęśliwy.
No. No i to mi się podoba. Nie mam niestety tej motyki, ale w sumie czy mi się przyda? Nie bardzo. I normalne źródło ukorzenionej ziemi. Jakiś czas temu, jak chciałem je zdobyć kilkadziesiąt sztuk, to musiałem, moi drodzy, po prostu te kilkadziesiąt sztuk azalii zasadzić. Wtedy w miarę coś tam, moi drodzy, poszło. A teraz, no chwila, moment, zobaczcie jak to idzie. Ale super i tak ma właśnie, moi drodzy, być. Dobra, później się tę ukorzenioną ziemię pouzbiera. Chodźmy tutaj jeszcze niżej. Proszę bardzo, gulnę sobie miksturkę, bo już jakiś czas temu mi się skończyła. Fantastycznie, kilka pieczeni na jednym ogniu i tak właśnie, moi drodzy, ma być. Schodzimy niżej. Jestem ciekaw, czy dam radę jakoś się przedostać właśnie do Lush Cave przy pomocy samego rozkopywania tutaj ziemi. Mam nadzieję, że tak. Musi tu gdzieś być takie bezpośrednie przejście. Jest. No teoretycznie to dalej jest Lush Cave. Teoretycznie. Dobra, się tutaj odetnę w ten sposób. Ja pierniczę, ile tej ukorzenionej ziemi. Tak trzymać. Jest! Jest, moi drodzy, mamy to. Jest też kwiat zarodnika. Mamy dziesięć sztuk. Mam nadzieję, że włącznie z tymi kwiatkami, które zdobędę z tego miejsca, to będę miał gdzieś no minimum tak z dwadzieścia pięć trzydzieści kwiatka. Byłoby wspaniale, jest! Woo! Się prawie zabiłem. <laughs> Prawie się zabiłem i zebrałem tego dziada najwyraźniej. Myślałem, że on mi tutaj spadł. Jeszcze się tutaj porozglądam. Dużo drip leaves. Dużo wszystkiego, moi drodzy, potrzebuję. Tu już zaczynam się w ogóle Dripstone Cave. Jest na dole kwiatek, tu po lewej też widziałem. Będzie, moi drodzy, co zbierać z pewnością. Dwa kwiatki tu są nawet. I takiej jaskini bujnej to ja poszukiwałem, moi drodzy, i znalazłem. Tu będzie naprawdę mnóstwo kwiatków. Mam czternaście ich? Tak. Ja je od razu zbieram. Jajca. Jo, piernicze, ile tego jest! Wspaniale, moi drodzy, wspaniale. Jestem normalnie w raju, nareszcie. Tak bardzo tego chciałem i będę miał to w ilości, jakiej będę chciał sobie zapragnąć. Chociaż mam nadzieję, że kiedyś Mojang da nam możliwość jakiegoś łatwego farmienia tego. Nawet taki głupi sposób, że klikam na jeden kwiat z zarodnika mączką kostną i on się rozrasta w ilości, nie wiem, od dwóch do pięciu sztuk gdzieś tam w promieniu dwóch, trzech kratek. Proste, a działałoby pewnie fenomenalnie. Dobra, moi drodzy, będziemy się dzisiaj kończyć. Ja muszę za, za chwilkę uciekać z domu, ale ja w tym miejscu sobie zostanę. Może już nawet, yy, nie wiem, czy na live tutaj przyjdę, czy co. Ale mamy to, moi drodzy. Wow. Wspaniale. Mega, mega się cieszę. Chociaż wiecie co? Nie, ja sobie tutaj sam pobiegam. Jeszcze za chwilkę zobaczycie pewnie timelapse na koniec, a potem koniec odcinka, więc ja, jeżeli chodzi o moją mordę i głos, się z wami żegnam. Jeszcze zostawię wam tutaj e, jakiś montaż czy timelapse ze zbierania tego wszystkiego. No i mam nadzieję, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku serii SnapCraft. Dzięki, trzymajcie się, cześć!